Kemur. Ef setið er við neyðarútgang, notið farangurshólf í flugtaki á lendingu. Notkun lítilla rafbíla and have a pleasant flight.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z Polski. Dotarłyśmy. 22 godziny bez snu, więc nie było lekko, ale Mania była bardzo dzielna i to jest najważniejsze, że ona dała radę. A ja, wiecie, już przywykłam do braku snu, więc odeśpię za kilka lat. Adzia, słyszysz? Tut. Normalnie wiosna. Bazie są.
Bardziej jest przysuchy.
No.
Wcześniej było ciepło. Adusiu, wołaj konika.
Ada, jak robi konik?
Hi.
Hi.
Hi, hi.
No ten nic nie robi, bo je w sumie.
No tak.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Jesteśmy w Polsce już 2 tygodnie, a ja dopiero znalazłam chwilę, żeby cokolwiek do Was nagrać. Intensywny to czas, no ale też w takim celu tutaj przyleciałyśmy z Mańką, żeby pochodzić po specjalistach, lekarzach, żeby w końcu zdiagnozować, co temu naszemu maluszkowi dolega. No i też tak robimy. Czekamy teraz już na przyjazd Mańkowego taty, ponieważ już za tydzień będzie z nami. I szczerze powiem, mimo tego, że naprawdę jest tutaj dużo rąk do pomocy, to jest tak dużo pracy. Jeszcze do tego mamy tutaj prawie dwuletnią Adzię, córkę mojego brata, że no jeszcze nie zdążyłam porządnie odsapnąć, odpocząć. Poza tym Mania wyznaje zasadę, że spanie jest dla słabych i w ciągu dnia praktycznie drzemki jej to są turbodrzemki, pół godziny, góra 45 minut, a tak naprawdę ostatnio to te poranne drzemki są jeszcze krótsze. Także jesteśmy cały czas na najwyższych obrotach. Wstaje nam około 6, często nawet przed 6.
I myślę, że gdyby nie to, że jest alergiczką i budzi ją rano po prostu kupa, to spałaby tam troszeczkę dłużej. No ale cóż, taki to już nam się trafił typ egzemplarz. No i nic z tym nie zrobimy. Mam nadzieję, że jak już uda nam się zaleczyć troszeczkę te objawy alergii, a przede wszystkim znaleźć przyczyny, no to będzie już troszeczkę lżej. Ratuje nas troszeczkę to, że ona chodzi dość wcześnie spać, ale mimo wszystko no jeszcze nie było dane mi się wyspać, ale no tak jest z małym dzieckiem, ona ma dopiero ponad 4 miesiące, więc no nie liczmy na to, że będzie przysypiała całe noce. Dla mnie i tak luksusem jest, jak śpi te 3 godziny pod rząd, bez pobudki, w łóżeczku u siebie, więc no, nie ma powodów do narzekań tak naprawdę. Już nie wymagajmy zbyt wiele. Bardzo dużo osób mnie pyta o to, jak minęła nam podróż z takim maluszkiem. No Mania zniosła ją o wiele lepiej jak ja tak naprawdę, bo większość czasu przespała, ale była mimo wszystko bardzo umęczona. Ona nie lubi jeść też w pozycji, jakby to powiedzieć, na siedząco, kiedy ja siedzę i ją karmię. Najwygodniej jest jej w pozycji leżącej, więc było to trochę problematyczne. Lot miejscowym samolotem na Islandii minął nam całkiem fajnie, szybko. Nie płakała podczas startu, troszeczkę płakała podczas lotu, ale to dlatego, że męczył ją brzuszek i zdarzyła nam się kupa na pokładzie. Mimo to lot trwał tylko godzinę, mi się udało ją szybko w samolocie przewinąć, więc połowę czasu spędziła w foteliku, połowę spędziła u mnie na kolanach. Potem lot już międzynarodowy był w takich godzinach, że ona po prostu poszła nam dość szybko spać. Nie płakała aż tak, jak bałam się, że może płakać. Oczywiście problem jest u nas taki, że Mania jest totalnie dzieckiem bezsmoczkowym i no, jakby możliwość podania jej smoczka podczas startu i lądowania po to, żeby ssała i wyrównywało się troszeczkę ciśnienie, no, była niemożliwa. Ona też się nie przystawia do piersi na zawołanie, więc też był trochę problem, żeby ją nakarmić, żeby wyrównała sobie to ciśnienie, żeby uszka ją nie bolały. Niemniej jednak pomógł nam troszeczkę ten grzybek, nie wiem, jak to się nazywa, Mambella czy Mombella, trudno mi w tym momencie nazwać firmę. W każdym razie już większość osób pewnie kojarzy, o którego chodzi. Taki silikonowy, ona jego już od jakiegoś czasu dość skutecznie obraca i on nam troszeczkę pomógł w tym, bo sobie go tam ciamkała, ciumała.
Także podróż minęła nam całkiem fajnie z perspektywy Mańki, trochę gorzej z mojej perspektywy, bo 22 godziny bez snu dały mi się mocno we znaki. Oprócz tego, że musiałyśmy przetrwać w ciągu jednego dnia dwa loty samolotem, to później jeszcze trasa z Katowic do Wrocławia w godzinach nocnych. No, było ciężko, ale minęło całkiem spoko. Jeśli chodzi o jakieś tam porady dla osób, które będą latać z takimi maluchami, to może mi się uda nagrać jakiś filmik, ale generalnie jeżeli latacie w godzinach wieczornych, w ogóle maluszki z reguły przesypiają większość lotu, ze względu na to, że to jest taka, jak to mój mąż mówi, duża suszarka i no, szumi, buczy, troszeczkę buja, więc maluszki z reguły śpią. Z jednych takich tipów, które można by tutaj Wam powiedzieć, to akurat w samolotach Wizz Air jest bardzo gorąco, więc nie ubierajcie maluszka grubo. Ja rozebrałam Mańkę prawie że do pieluchy. No i zabieranie fotelika na pokład w naszym przypadku akurat nie zdało egzaminu, ona i tak spała na moich kolanach. Kolejnym turbo często pojawiającym się pytaniem jest oczywiście pytanie o to, jakie diagnozy udało się już postawić u Mani, czy one się potwierdziły z tym, co przypuszczaliśmy, u jakich lekarzy byliśmy, co powiedział fizjoterapeuta, co powiedział osteopata, co powiedział <laughs> alergolog. Także spieszę już tutaj z wyjaśnieniem. Najpierw byliśmy u osteopaty i potwierdziło się moje przypuszczenie o wzmożonym napięciu i jak to powiedział kolokwialnie pan doktor, osteopata, mała była mocno zblokowana po prawej stronie. Wynika to prawdopodobnie z tego, że poród był bardzo długi, poród był dość trudny, więc albo ze względu na to, że miała za mało miejsca w brzuchu, więc tutaj no, tego już nie odkryjemy. I pocieszył mnie, że to nie wynikało jakby z naszych błędów pielęgnacyjnych, tylko po prostu ona się już z tym urodziła. Po pierwszej wizycie była już mega poprawa. Przede wszystkim Mania zaczęła normalnie jeść. Po niej raczej tego nie widać, że jest <laughs> dzieckiem, które jadło nienormalnie, bo teraz ważyliśmy ją w zeszłym tygodniu i na czwarty ukończony miesiąc podwoiła już wagę urodzeniową, więc no, dziecko jest dobrze odżywione, co zresztą widać po wszelkich fałdach, które posiada. Ale mimo wszystko za każdym razem to przystawianie do piersi wiązało się z dość dużą traumą dla mnie szczególnie, ponieważ ona się prężyła, płakała, a właściwie to bardziej prężyła się i płakała przy przystawianiu do tej lewej piersi, czyli jak leżała na prawej stronie. No i to tłumaczy, że tutaj po tych uciskach, po odblokowaniu tych napięć mięśniowych zaczęło się całkiem fajnie nam współpracować przy posiłkach. Także tutaj sprawa została bardzo szybko wyjaśniona, rozwiązana. Idziemy teraz do kontroli pojutrze, także zobaczymy, czy skończy się na tej drugiej wizycie, czy będziemy musieli jeszcze pochodzić. Ja już widzę bardzo dużą poprawę, ale jeśli może być lepiej, to czemu nie? Także to jest pierwsza rzecz. Wizyta u fizjoterapeuty. Byliśmy również u pani fizjoterapeutki, pokazywałam Wam na Instagramie. Chodzimy do doktor Julii Rożko z Mediconceptu i jestem zachwycona, tak jak byłam zachwycona z wizyty, jak byłam w ciąży u pani doktor, tak samo jestem zachwycona teraz po wizycie z małą. No cóż, jakby to powiedzieć. Potwierdziła wszystko, co powiedział pan osteopata. Dodatkowo jeszcze zleciła nam ćwiczenia, ponieważ mała ma dość słabe mięśnie brzuszka i one jeszcze się nie zeszły w jednym miejscu. Powinny być już bliżej siebie, jest lekka szpara jeszcze, nazwijmy to tak brzydko. Także musimy nad tym popracować. Pokazała nam uciski, które robimy i naprawdę jest ogromna poprawa. Widać to już po małej, że te mięśnie zaczynają pracować. Oceniła, że rozwojowo jest bardzo, bardzo do przodu i robi dużo rzeczy, które powinna robić dopiero za miesiąc, za półtora miesiąca. Także jeśli popracujemy nad tymi mięśniami, może się okazać, że zacznie nam na przykład dość szybko siadać. Ale tutaj wiecie, każde dziecko się rozwija w swoim tempie, niczego nie wymuszamy, niczego nie przyspieszamy. Będzie chciała usiąść, usiądzie, będzie chciała pełzać, będzie pełzać. Ale mimo wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo do przodu, jeśli chodzi o wiele umiejętności. Także to jest to. Też do kontroli idziemy, zobaczymy, jak to będzie ocenione, jak te nasze ćwiczenia zdadzą egzamin. Także to jest kolejna rzecz, którą... Aha, i oczywiście jak najwięcej leżeć na brzuchu, bo ona wcześniej troszeczkę miała problem z tym, kiedy było to napięcie po prawej stronie i nam się troszeczkę przewracała, ale odkąd została odblokowana, jest, że tak powiem, bajka i ona sama się zaczęła przewracać na brzuszek po jednej wizycie u pana osteopaty i ciężko ją jest teraz na plecach utrzymać, więc tutaj pod tym względem też nie ma problemu, żeby ćwiczyć wedle zaleceń pani fizjoterapeutki. No i najważniejsze, co z tym brzuszkiem Mani? I wcale nie mam tutaj na myśli mięśni brzucha, bo to już omówiliśmy. Co z tymi bólami brzuszka i z tym prężeniem i z tym, z czym walczymy od samego początku? No to mamy potwierdzoną alergię na 1 000 000%. Jest to jakby tutaj nie dyskusyjne. Ta alergia jest.
Niestety, prawdopodobnie w testach żadnych ona nie będzie jeszcze wykrywalna, no ale obserwacyjnie i ze względu na zmiany skórne, i ze względu na kupki, i ze względu na bóle brzuszka, prężenia, no wszystko jakby zgrywa się w jedną całość i mamy to potwierdzone u dwóch lekarzy, więc tutaj nie ma dyskusji żadnej. Czekam jeszcze na wyniki testów z krwi, testów immunologicznych, które wykrywają ilość przeciwciał, ale no ona jest jeszcze na tyle malutka, że po prostu może być to zbyt mała ilość, która nie będzie wykrywalna. Więc no cóż, moja dieta, która była już mocno okrojona, okroiła się jeszcze bardziej. Mamy 99% pewności, że jest to uczulenie na białko mleka krowiego, na wołowinę, bo tutaj wiemy już, próbowaliśmy robić tak zwane prowokacje i one nam nie wyszły. Prawdopodobnie jest to jajko. Wiemy na 99%, że jest to gorczyca, ale odstawiliśmy również pomidory, truskawki, miód, orzechy, jabłko, ponieważ jabłko reaguje na tak zwaną, to jest reakcja krzyżowa. Ja jestem alergiczką i między innymi właśnie teraz jest mój okres wzmożonych objawów alergii. Przekazuję jakby moje przeciwciała Mańce, więc to się trochę nasila. No to jest skomplikowana sprawa, w każdym razie jabłka nie mogę jej podawać teraz, ponieważ również reaguje bardzo, bardzo silną wysypką. Seler, marchewka surowa, no jest tego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele. No i kolejną rzeczą, którą będziemy eliminować, to jest niestety pszenica.
Jestem, jestem. O, spóźniliśmy się na pociągi. U Agi. A sarenki biegają tam, gdzie...
Ale sobie daję radę.
Mama Czerwonego Kapturka poprosiła, aby odwiedziła babcię i zaniosła jej koszyk pełen łakoci. Żegnając się z córeczką, przestrzegała jednak, by nie zbaczała z drogi i nigdzie się nie zatrzymywała, gdyż może narazić się na niebezpieczeństwo. Na leśnej dróżce Czerwony Kapturek spotkał nagle złego wilka, który zapytał: Dokąd idziesz, śliczna panienko? Do babci, która mieszka za lasem, odpowiedział Czerwony Kapturek. Jesteśmy wciąż w trakcie diagnostyki. Muszę już kończyć, bo dojeżdżam. W ogóle to udało mi się wyrwać dzisiaj pierwszy raz bez małej. Została z moją mamą i wiecie, pies spuszczony z łańcucha. Byłam zawieźć kupę do badań. A przy okazji wstąpiłam do Lidla. Także żegnam się dzisiaj z Wami. Mam nadzieję, że uda mi się zmontować w ogóle ten film. Powrzucam Wam, zresztą już pewnie widzieliście, jeżeli udało mi się powrzucać jakieś urywki z tego, co działo się przez ostatnie dni. Nie jest tego wiele, ale dobra, żegnam się z Wami. Idę zobaczyć, jak tam sobie radziły dziewczyny.